Dzień dobry moi drodzy, witajcie znowu na kanale Dobre Rowery, witajcie przy okazji spotkania z kolejnym bardzo ciekawym i niecodziennym rowerem i rowerem, którego szczerze powiedziawszy się nie spodziewałem, że będę miał okazję go dla Was nagrać, bo jest to rower, który się bardzo rzadko w sklepach pojawia. Ten rower to Trek FX Sport 4, czyli rower, który jest rowerem fitness, ale jest rowerem fitness, który nie jest tani i nie jest prosty, jeżeli chodzi o swoją konstrukcję. Czyli jak przywykliście do tego, że rowery fitness to najczęściej takie tanie szosówki z prostą kierownicą, to tu mamy rower z karbonową ramą, karbonowym widelcem, dość ciekawym osprzętem, no i generalnie rzecz biorąc rower, który jest dość mocno przemyślany, jeżeli chodzi o swoją konstrukcję. Bardzo ciekawa rama, zupełnie inna niż w na przykład rowerach szosowych Treka. To nie jest tak, że tutaj po prostu wzięto jakąkolwiek szosową ramę karbonową Treka i ją tutaj wpakowano, bo widzicie, że opadanie tej górnej rury, jej geometria jest zupełnie inna. To jest po prostu rower, który ma być wygodny, ma się na nim siedzieć w sposób wyprostowany, ale też ma być zwinny, szybki i ma być po prostu takim fajnym rowerem dla osób, które nie chcą szosowej kierownicy, chcą roweru szybkiego do miasta, roweru lekkiego, roweru nieskomplikowanego, jeżeli chodzi o budowę, ale takiego, który też nie jest ciężki czy zbudowany z najprostszych komponentów i materiałów. Rama ma dwa normalne mocowania koszyków na bidony. To jest rama w rozmiarze M. Tutaj nie ma żadnych takich gravelowych patentów, typu jakieś dodatkowe mocowania, aczkolwiek warto zwrócić uwagę na to, że są tutaj poukrywane mocowania do błotników. Więc jakbyście chcieli z tego roweru zrobić taki jeszcze bardziej całoroczny rower miejski, to da się tutaj błotniki w tym rowerze również założyć. Co więcej, rower, jak widzicie, nie ma przedniej przerzutki. Jest to rower z napędem z jednym blatem. Coś ciekawego, chociaż w dzisiejszych czasach chyba już nikogo jakoś bardzo nie fascynuje. Co tu się dzieje osprzętowo? Mamy tutaj taki trochę miks komponentów, czyli pozagrupową korbę i do tego grupę Shimano Deore. Deore to jest zastosowane, to jest grupa 11-biegowa z kasetą o dużym zakresie dostępnych przełożeń, no ale nie jest to najnowsze Deore rodem z MTB z 12 biegami. Mamy tutaj hamulce hydrauliczne tarczowe od Promaxa i jak widzicie, tutaj też jest opcja montażu podpórki zintegrowana, jakbyście chcieli. Korba ma też przelotową ośkę, w sensie ramię jest zakładane na przelotową ośkę. No i mamy tutaj taki mini napinacz, w sensie mini stabilizator łańcucha, żeby nam on w razie czego tutaj nie spadał. Co dalej? Sztyca jest aluminiowa, siodło też takie bardziej komfortowe, rodem z rowerów crossowych Treka i fitnessów tańszych. Trochę szkoda, że nie ma karbonowej sztycy. Prosty kokpit, też taki rodem z rowerów crossowych. Tutaj tak naprawdę ten rower jest miksem unikalnej ramy i komponentów z droższych rowerów crossowych Treka, czyli mamy tutaj po prostu komponenty kierownicy, kokpit, chwyty kierownicy rodem z crossówek. Podobnie zresztą jak koła, co widzicie na załączonym obrazku. Mamy tutaj koła Bontragera z oponami, również Bontrager GR1 Expert. No i jeżeli chodzi o tarczę, to jak widzicie, jest tutaj center lock, a nie tarczę na 6 śrub. Największe plusy, minusy oraz kwestia rozmiaru. To jest MK i szczerze powiedziawszy, Dałbym radę na tym rowerze jeździć, ale chyba wolałbym tutaj mimo wszystko, ja wiem, że to jest rower z prostą kierownicą, ale naprawdę charakterystyka tej ramy i ogólnie rzecz biorąc taki rozrywkowy charakter tego roweru sprawia, że wolałbym chyba w tym rozmiarze mieć tej dłuższy mostek, trochę niższą pozycję. Dalej byłby to wygodny rower, ale jednak jeździłby naprawdę, myślę, że troszeczkę stabilniej przy większych prędkościach. To ja wolałbym po prostu mieć dłuższy mostek albo po prostu większą ramę. Myślę, że od 1,80 m na pewno rozmiar większy tutaj by wchodził w grę. Jakie są największe plusy? Największym plusem jest generalnie rzecz biorąc rama i ogólnie pomysł na ten rower, że mamy tutaj rower dla kogoś, kto chce mieć rower do jazdy po wszystkim. On będzie i szybki na szosie, będzie szybki na jakichś ścieżkach rowerowych, na leśnych ścieżkach, na szutrze, natomiast no nie narzuca nam tej pozycji, która jest typowa dla graveli, nie mamy tej kierownicy baranek. Wiem, że są osoby, które tego nie lubią, a ten rower pokazuje, że można robić dalej karbonowy rower, który nie jest rowerem górskim, a przy tym wszystkim nie jest gravelem i nie ma rozwiązań jak w gravelu. Jakie tu są największe minusy tego roweru? Natomiast oczywiście stosunek ceny do możliwości, do sprzętu. Klasyka dla Treka, czyli 9000 zł, a tutaj mamy rower z bardzo tanimi hamulcami. Jakby tutaj były na przykład MT400 Shimano, to w ogóle byłoby szaleństwo. Żeby tutaj było chociaż coś typowego, już nawet chyba wolałbym to MT200 w tym rowerze, no ale jest jak jest. Ta bardzo tania pozagrupowa korba to też nie jest tutaj najlepsze rozwiązanie. Nie wiem, czy bym tutaj nie wolał w ogóle 12-biegowego Deore albo jakiegoś na przykład GRX-a, no ale to też już jest osobny temat. No w każdym razie na pewno kwestia tego, co dostajemy za tę cenę, o, widzę, że kierownica niedokręcona do prezentacji, no to tutaj jest temat kontrowersyjny. Ale tak czy siak jestem ciekawy waszej opinii, co wy sądzicie o tego typu rowerach. Czy w ogóle uważacie, że tego typu nietanie rowery, które nie są gravelami, nie są szosami, mają sens? Co byście w nim zmienili? Jak byście w ogóle widzieli przyszłość tego typu rowerów? Co w nich powinno być, żeby one były atrakcyjne? Napiszcie w komentarzach. Ja póki co kończę. Jeżeli wam się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę. I też pamiętajcie o tym, że jeżeli znacie podobne rowery tego typu w podobnej cenie, które moglibyście komuś zarekomendować, to napiszcie też w komentarzach, na pewno komuś się przyda.